Niech no tylko wiatr historii
zmieni swój kierunek.
Łby podnoszą lizo dupki.
Z dupowłazów tłumem
wytrzeszczają bystre ślepka,
węszą co sił w chrapach, z której strony też doleci słodki władzy zapach.
Bom, bom, ba, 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 ba. Bomba w górę, rusza wyścig, jak huzaria pędzą. Ten ma mydło, ten drabinę, a ten tylko jęzor. Ziemia dudni, stadion huczy, wiecznie klaszcze salon. Przez opłotki, bieg przez płotki, twardy chłopci slalom.
Tak jak guzik ma pętelkę,
a krzesiwo chubka.
Tak ma władza dupowłaza,
albo lizodupka.
Trzeba tylko trochę czasu,
nim się układ dotrze. On otrzyma wedle zasług, ona wedle potrzeb.
Do, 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 do poezji jest podobna ta gra salonowa. Język giętki zrobi chętnie, co pomyśli głowa. Bomba w górę, spręż się bracie, będzie zmiana warty. Jeśli nie chcesz odpaść z biegu, uważaj z falstartem.
Bomba w górę, rusza wyścig, wpadli już na minę.
Ten ma mydło,
ten powidło, a ten wazelinę. Ziemia dudni, stadion huczy,
wdzięcznie klaszcze salon.
Przez opłotki przebiec morzem, porwę go i nożem.
Nożem, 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 przyjrzyj się jak u nas. Z góry przykład idzie, czerwona komuna, łapy czarnym liże.